Dzień dobry. Dzisiaj czwartek i zamknięcie tej trylogii fińskiej, która u mnie pojawiła się jednego dnia, bo też wszystkie te trzy albumy miały premierę bardzo blisko siebie. Förgjord i Rutokosmos tego samego dnia i Horna bodajże też to był ten sam dzień, ewentualnie tam był dzień czy dwa różnicy. Także w niedzielę była Horna, Rutokosmos we wtorek, a dzisiaj Förgjord. To jest taka wielka trójka września i chyba nie tylko września, powiedziałbym, że to jest wielka trójka jesieni fińskiej, bo każdy z tych albumów jest świetny, naprawdę świetny i każdy z nich jest inny. I tu po raz kolejny możemy się przekonać, jak bardzo Finowie potrafią to swoje granie różnicować, że ta ich scena, która jest bardzo przecież bogata, jest trudna do zdefiniowania tak naprawdę, bo tych zespołów jest tyle i grają w tak różnym stylu, że nie występuje tutaj sytuacja na przykład greckiej sceny, która w dużej mierze gra bardzo podobnie. Wiem, że zaraz się obrażą puryści greckiej sceny, ale no taka jest też prawda, że ten grecki rozrzut na przykład jest mniejszy, ale tak samo według mnie i norweski, i szwedzki, a Finowie jednak potrafią to wszystko tak porozrzucać, że na przestrzeni kilku dni mówię o trzech albumach, które są od siebie diametralnie różne, ale wszystkie są z Finlandii, a dzisiaj trzeci z nich, najnowszy krążek Förgjord. Zapraszam. Na wstępie zaznaczam, że nie jestem specjalistą od języka szwedzkiego i wiem, że pewnie to G tam jest gdzieś dużo mniej słyszalne, ale od wielu lat mówię Förgjord, bo tak się nauczyłem i szczerze powiedziawszy trudno mi to zmienić, więc nawet mógłbym się teraz starać mówić Förgjord, coś w ten deseń, ale myślę, że brzmiałoby to po prostu dosyć sztucznie. Dla mnie to jest po prostu Förgjord i zawsze był to Förgjord i będzie to pewnie Förgjord już do końca, bo w niektórych sprawach jestem starym, niereformowalnym dziadem. Ale do rzeczy. Förgjord, czy też Förgjord, wydał we wrześniu swój, który to już sprawdzam, bo oczywiście mam sklerozę, siódmy pełnowymiarowy krążek. Czyli całkiem nieźle zespół, choć z drugiej strony zespół istnieje od 95 roku pod tą nazwą, bo tak naprawdę od 90, o coś mi się tu pochrzaniło, przepraszam, od 95, ale pod nazwą Förgjord od 99.
W 2001 roku już pod tym szyldem wydali pierwsze demo, no i od tej pory mają trochę tam pomniejszych wydawnictw, plus 7 pełniaczków razem z tym. A ten Perkeleen Weri zawiera 7 utworów i trwa 35 minut i jest doskonały, krótko mówiąc. Powiem tak, kiedy te trzy płyty do mnie przyszły ostatnio, Horna, Ruto Kosmos i Förgjord, ta Horna mnie chwyciła najszybciej i najmocniej. Ale im więcej czasu upłynęło, to ja się przekonuję, że Perkeleen Weri to jest mój ulubiony album z tej trójki i najchętniej sobie go odpalam. Poza oczywiście trzecim numerem z Horny, czy tam szóstym, bo to są takie sztosy, że po prostu śmierć, ale ten Förgjord jakoś do mnie trafia niesamowicie. Może też dlatego, że to jest album bardzo, ale to bardzo zróżnicowany. Za wydanie odpowiada Werewolf Records, czyli wytwórnia Lauriego, tak jak zresztą było w przypadku Ruto Kosmos. No te okładki Förgjord są dosyć podobne do siebie, więc czasami dobrze jest sobie sprawdzać tytuły, zanim kupicie, patrząc po okładce, bo można się po prostu pomylić. W środku wkładka dosyć ciekawa, odnosząca się do lokalnej historii, do której zespół często dosyć się odwołuje, do lokalnej bądź też po prostu do fińskiej historii, ale on raczej odwołuje się do jej ciemnych kart, jakichś spraw kryminalnych, morderstw, zabójstw itd., itd. No i oczywiście jest tutaj sporo, sporo diabła. Wydanie bardzo ładne, fajny papier, fajna kolorystyka, jewel case, co bardzo cieszy. No i co? 7 utworów, 35 minut i jest to album naprawdę zróżnicowany. Tu się bardzo dużo dzieje. Czasami się dzieje mniej, ale wtedy nadal jest wspaniale, a jak się bardzo dużo dzieje, to jest naprawdę cudownie wręcz. Brzmienie tego albumu jest podziemne, nie jest wcale jakoś niesamowicie piwniczne, ale na pewno jest podziemne, jednak z zaznaczeniem, że wszystko to, co powinno być słychać, słychać. Jest ono przesiąknięte, nasycone bardzo mocno energią. Czasami mamy takie przypadki, że gdzieś to brzmienie jest trochę suche, trochę nie dojeżdża, trochę gdzieś tam zabija energię materiału. Tutaj natomiast mam wrażenie, że to jest naładowane tym po same granice i ta energia aż po prostu chce wyskoczyć z tego albumu, co bardzo cieszy. Zresztą kompozycje temu sprzyjają, bo panowie Pomimo tego, że stosują sporo zwolnień, bo stosują, u nich ten zabieg ze zwolnieniami łączy się bardzo często z deklamacją, a ten głos jest przesterowany i to daje też niesamowicie dobry efekt. Bardzo mi się to na tym albumie podoba. W ogóle wokalom trzeba by tutaj poświęcić chwilkę, ale to za moment. Bardzo mi się ten efekt podoba, ale pomimo, że panowie zwalniają, to i tak energia w tym cały czas jest szalona. Właśnie czasami przy tych też zwolnieniach tą energię, czy przy jakichś takich wyciszeniach utworu już na koniec, tą energię dają dzikie, opętane wokale. To, co tutaj wokalnie zostało zrobione, to można też stawiać za wzór. Ten podstawowy wokal, który tutaj jest przez 3/4 czasu, jest bardzo, bardzo dobry. On może też nie jest jakoś niesamowicie zróżnicowany, ale jest naprawdę bardzo dobry. Do tego dochodzą te złowieszcze głosy. Raz, te przesterowane, które brzmią tak trochę, jak wiecie, z filmów science fiction, a drugie to takie jakieś śmiechy, chichoty, krzyki, totalnie opętane, totalnie diabelskie, nawet kiedy on mówi. Kilka słów, jest zakończenie jednego z utworów i on tam mówi parę słów na koniec i to jest taki diabeł i to jest takie piekiełko, że ło. Naprawdę, to nie jedni krzycząc nic takiego nie potrafią osiągnąć, a oni tutaj to zrobili. Po prostu facet wypowiedział kilka słów, ale brzmi to doskonale. Naruto Kosmos i na Hornie mówiłem, że są tam numery, które mogłyby zostać hitami roku, a już na pewno hitami września, ale na Forgjordzie też taki numer jest i to po prostu jest sztos totalny, 10 na 10, a może nawet 12 na 10. No to naprawdę jest ten numer po prostu, no nie wiem jak to nazwać, no mnie rozwala na atomy, rozkłada. Miałem kiedyś dawno temu takiego znajomego, który grał w zespole Nightgale bodajże i on używał takiego określenia, ponieważ był gitarzystą, a zresztą może nadal jest, używał takiego określenia, że coś rozwala mu nadgarstki. No i szczerze powiedziawszy, mnie ten numer też rozwala nadgarstki, jest naprawdę doskonały, porywający. No naprawdę nic, tylko ruszać do walki. Ale to, tak jak mówiłem, jest zróżnicowany album Perkeleen Weri, oblicz ma kilka i Jest wolniej, jest szybciej, jest melodyjniej, jest mniej melodyjnie, ale pomimo tego, co jest fajne w tym krążku i co mi się bardzo podoba, ten krążek pomimo takiego dosyć sporego zróżnicowania i to w budowie kompozycji, i w nastroju, zachowuje całość. On jest, słychać, że to jest spójne, że to wszystko się ze sobą gdzieś tam świetnie, świetnie uzupełnia, zgrywa i finalnie daje naprawdę bardzo dobrze zbudowaną, skomponowaną i nagraną płytę. A to, że te wolniejsze fragmenty też są naprawdę bardzo dobre, no to proszę bardzo, teraz mogę Wam udowodnić. I to pokazuje, że oczywiście to tylko fragmencik, ale szczerze powiedziawszy dosyć taki reprezentatywny, który pokazuje, że Förgjord naprawdę kompozycyjnie daje radę i we fragmentach wolnych, i we fragmentach szybkich, które słyszeliście wcześniej. Ja bardzo sobie cenię tutaj wszystkie te patenty. Ja generalnie jestem wielkim zwolennikiem grania szybszego. Ono nie musi być zawsze najszybsze, bo chyba najbardziej siedzą mi takie średnie tempa, jak na przykład właśnie w tym superhicie, który był wcześniej. Ale doceniam też bardzo albumy, które są z głową zrobione, na których jest dużo więcej, czy też po prostu jest sporo wolnych fragmentów. I tutaj, jak słucham sobie tego krążka Förgjord, to w ogóle nie mam takiego wrażenia, że coś mi gdzieś nie pasuje, bo nagle jest wolniej. Nie, mnie to się właśnie bardzo podoba, że też jest wolniej, ale za to tak fajnie wolniej, że i ja jestem tym zachwycony. I taką ciekawostkę jeszcze na koniec Wam tutaj teraz puszczę fragment jednego z utworów, bodajże siódmego, który no nieodparcie kojarzy mi się z My Dying Bride, szczególnie z jednym utworem Cry of Mankind, ale też mógłbym te skojarzenia wrzucić do innych numerów. To ta gitara jest po prostu tak charakterystyczna. Trochę też z Paradise'ami mi się to kojarzy, Paradise Lost mam na myśli oczywiście. Także teraz możecie tego fragmentu chwilę posłuchać. Mnie on rozkłada.
Podsumowując, Förgjord nagrał świetny album, naprawdę świetny. Znam ich poprzednie nagrania i co mogę powiedzieć, według mnie ten album to jest ich najlepszy album. Może ktoś myśleć inaczej, ale to nie ma znaczenia, bo tu nikt się nie myli. Ani on się nie będzie mylił, ani ja się nie będę mylił, bo wszystkie albumy Förgjord są po prostu bardzo dobre. A dla mnie akurat ten jest najlepszy, rozkłada mnie naprawdę na części, jest świetny, słucha mi się go po prostu wyśmienicie. Także jeszcze raz bardzo polecam Förgjord Perkeleen Weri, wydanie Werewolf Records. Śmiga to już chyba po naszych distrach, nie jestem pewien, ale prędzej czy później na pewno będzie śmigać i tym zamykamy tę trylogię fińską, więc jak już mówimy o tym, no to oczywiście polecam też Ruto, Kosmos i Horne, a w niedzielę najbliższą słyszymy się z okazji miesięcznicy. Dziękuję bardzo. Do następnego.